Cześć, witajcie. Chciałem Wam pokazać odmianę Pink Popcorn. Drugą różową dostępną odmianę na rynku polskim. Jest to mieszaniec z borówką wąskolistną, czyli zupełnie inne pokrewieństwo gatunkowe niż odmiana Pink Lemonade. Krzew jest na razie mały i tak naprawdę nie powinienem pozwalać mu owocować, no ale chciałem zobaczyć, jakie ma owoce, czyli podstawowy grzech działkowicza. Chcę zobaczyć, jakie ma owoce dana odmiana przedwcześnie i pozwala mu owocować. Nie powinienem tego robić, ale ciekawość wzięła górę. I proszę zobaczyć, to w zasadzie nie jest kolor różowy, to jest praktycznie kolor biały. Te owoce tutaj, one są dojrzałe, więc jakby ciężko trochę odróżnić dojrzałe owoce od tych niedojrzałych, ale myślę, że w miarę da radę. Zobaczymy, jak smakuje, zaraz Wam powiem, czy jest super, czy nie. Zobaczcie sobie jeszcze. O, tutaj ślimor chyba wszedł. Próbujemy. Hmm. Smak specyficzny, ale słodki i bardzo fajny. Ciężko mi jest powiedzieć, jak to smakuje. Nie wiem, może trochę poziomką, ale porównywanie zazwyczaj smaków to nie ma sensu. Ogólnie widzę, że spoko odmiana. Także mogę polecić. Na razie dzięki za oglądnięcie i cześć.